Siema, z tej strony Demix, a dzisiaj nagrywamy yy, nagrywamy sobie, że yy, Lefi Y T wybiera mi draft, tylko z racji tego, że yy, nie działa mi, yy, no, znaczy nie wiem, po prostu yy, co, mam coś nie, nie włączone, jakieś ustawienia na telefonie, no nieważne. Nie będziecie słuchać, co on mówi, on będzie pisał mi na Instagramie numerki, no i tak to będzie wyglądało yy, przez cały film. Boję się, że będą opóźnienia, ale to nic. Dobra, zaczynamy. Proszę wysłać numerek. Nie, bo mi przysyła na, nie na tym telefonie. Okej, to na tym będę patrzył. Dobra, numerek trzy. <laughs> Patrzę na innym telefonie. Dobra, wybrałeś formację cztery, pięć, jeden. O kurde, jacy kapitanowie. Dawaj, kolejny. Chociaż w sumie co to ma za znaczenie, jak oni i tak nie widzą tego? Od jeden do pięciu. Ej, czekaj, ja im powiem. Ludzie, wierzcie mi na słowo, bo ja wam... Dobra, będę wam pokazywał z innego telefonu. Dobra, będę wam pokazywał na starym telefonie numerek pięć, o ile widzieliście. Aha. Dobra, proszę, wierzcie mi na słowo. A, czekaj, yy, powiadomienia. Dobra, yy, ty wybra... To uwierzcie mi na słowo po prostu. Jasiu, jaki numer? Dobra. Numer pięć wybrał. Możecie mi wierzyć, bo na przykład jak będzie to, to ja on nie wybierze to, ty, to po co miałbym kłamać? Dobra. I co? Dwa i jeden, tak? Dobra. Kolejny. No dobra. Czekaj. O kurde, jakich masz obrońców, typie. No dawaj. Pięć? Dobrze, dobrze. Idealnie. Dobra, kolejny. No akurat najsłabsza karta, ale to już nie pisz mi na tym Instagramie. Nie, bo oni i tak tego nie widzą, bo musiałbym wtedy wejść w pasek powiadomień, w sensie ten na górze. Znaczy, nie wiem czemu. Yy, nie. Widzicie? Yy, Czemu to tak? Tu jest cztery. Nie no, kurde, jakie to jest głupie. Dobra. Jeden. Dobra. Co? Tak, rezerwy też. Chyba że ja się ja po prostu. Mm, wiesz, ja po prostu potem zamarzę twój numer. Nie, nie widać, ale będę sprawdzał, jakie numerki piszesz. Dobra, zamarzę. Dobra, tylko czekaj chwilę. No i tu mam numer. Aha, nie widać nawet twojego numeru. X D. Dobra, yy, mów. Znaczy napisz, napisz. Napisz, żeby oni wierzyli. Dwa, okej. Dobra, pisz. Cztery. Czekaj, mordo, nie tak szybko. Okej, kolejny. Trzy, dobra. Dobra, podstawowa jedenastka zrobiona, osiemdziesiąt sześć oceny, czterdzieści siedem zgrania. Dobra, pisz. Napisz im to. Piąteczka. Kampana. Tak. Dobra. Uwaga, uwaga, napisz to, żeby oni wierzyli. Napisz to. Czekaj, zapauzuję. Dobra. Ym... Jasiu napisał. Kurde, napisz jeszcze raz, na... ale no, napisał do końca draftu same trójki. Dobra. Lecimy. Trzy. Trzy. O, trzy. Uwaga, uwaga. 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 Trzy. Co? O Jezus Maria, mordo, ty jesteś jakiś. Co to się stało? Co to? Dobra. Mordo, co ty właśnie odrąbałeś tutaj? Co ty właśnie <laughs> zrobiłeś? Dobra, mówię ci tą podstawową jedenastkę.
Ty chcesz obejrzeć? Aha, dobra. Ja to sobie wszystko ułożę. E, Ludzie, wy widzicie, co ja mam na na ataku i co mam w rezerwie. To nie jest normalne, ale uznajmy. Co? No tak, ale e, ty drop... Zrobimy tak, ludzie, nie będę szedł pod zgranie. Czekaj, zrobię. Dobra, ludzie, robię tak, wstawiam najlepszą jedenastkę. Oczywiście widzicie, jakie mam napadziory. Dlatego stawiam po prostu najlepszą jedenastkę. Ym, dobra. <laughs> Nie no, ja nie, ja nie wierzę, że ty coś takiego właśnie zrobiłeś. Jak ty... I, ale mordo, ty musisz to obejrzeć i ja to wstawię, zadzwonię do ciebie i ty sobie będziesz oglądał, ale ja muszę słyszeć twoją <laughs> reakcję. Nie, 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 to nie jest możliwe. To nie jest możliwe. Jaki jest twój rekord forwards? Czyli tam, co się podsumowują punkty. Dobra, nieważne, obejrzysz. Pa.